No właśnie lecimy.
Hopsasa.
Podjęłem.
Szczepią, szczepią misie, tra la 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 la, zakrywają pysie, tra la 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 la, da mandacik albo dwa i milicja ubaw ma, a jak będziesz bardzo chcieć, możesz dostać nawet 6. Konstytucja lipa, tra la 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 la, w rządzie się nie przyda, tra la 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 la, rozporządzeń mają w chuj. Mateuszek, premier twój, miskę ryżu chce ci dać, będziesz jadł ją mać. Szumowski kupuje, tra la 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 la, Obajtek buduje, tra la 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 la, dobrobyt już w Polsce jest, pod pomnikiem oddaj cześć, w jaką stronę idzie kraj, no robienia sobie jaj. Oni nas dymają, tra la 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 la, lockdown napędzają, tra la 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 la. Możesz wszystko zrobić, lecz najważniejsze mówić precz, polityczna kacza brać, niech spierdala mać.
Hopsasa i dużo radości, dużo radości. To taki radosny samochodzik. Po polskich drogach się będzie.
Czekamy na Skibę. Kabaret młodych panów.
Czekamy na ciebie, Krzysiu. Młodzy panowie tak samo, hopsasa.